Sztuka Inwestycji, Rafał Lasota, witam Państwa. Moim gościem jest pan Piotr Cegłowski z firmy InArt. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Piotrze, rozmawiamy o młodych artystach, którzy wkraczają na rynek. No i właśnie, ilu ich wkracza, ile ich się pojawia, tych liczących się co roku na rynku?
Myślę, że jest to grupa kilkunastu osób i trzeba powiedzieć, że jest to bardzo dużo.
Mhm.
Dlatego, że w ogóle obserwujemy taki wybuch talentów e, współczesny, więc młodzi artyści przestali się bać e, konkurencji z Zachodem. Młodzi artyści uwierzyli w siebie. Młodzi artyści uzewnętrzniają siebie. W związku z czym rzeczywiście mamy do czynienia z bardzo dobrą sztuką, sztuką, która może podobać się za granicą.
No właśnie, sztuka polska podoba się za granicą.
Nie tylko w Polsce.
Jak my wygrywamy, jeżeli chodzi o konkurencję z tymi e, e, artystami z innych krajów?
No nie wiem, czy wygrywamy w konkurencji, czy, natomiast na pewno polska sztuka jest cały czas troszeczkę tańsza niż porównywalne prace artystów zagranicznych, w związku z czym młodzi artyści, których prace znakomite galerie wożą na liczące się targi, mogą zwykle liczyć na znaczną sprzedaż.
Mhm. Mhm.
Kiedy rozmawiam właśnie z tymi młodymi ludźmi, okazuje się, że sprzedaje się na przykład połowa prac, które jadą gdzieś tam, albo i nawet wszystkie. To jest bardzo dobry wynik.
No właśnie, czyli to jest inwestycja, czy, czy jest to po prostu bardzo często zakup, bo komuś się po prostu spodobała dana praca? Jak to wygląda?
Sądzę, że na targach jest to połączenie pewnych preferencji estetycznych z inwestycją. Ważne jest to, że prace te wystawiają liczące się poważne galerie, które dają pewną rękojmię jakości tej, tej, tej sztuki, którą prezentują.
A czy już widać, czy już się pojawiają na rynku firmy, które tak na dobrą sprawę łowią tych młodych artystów, inwestują w nich, skupują ich pracę, a potem z tego żyją?
No, jest w Polsce grupa tych znakomitych galerii, które głównie w ogóle żyją z targów. Bo gdybyśmy obejrzeli czołówkę galerii występujących w Kompasie Sztuki czy w Kompasie Młodej Sztuki, okazałoby się, że one nie mają w ogóle własnych pomieszczeń galeryjnych sensu stricte, czyli nie mają czegoś w rodzaju sklepu ze sztuką.
Mhm. Mhm.
Świetne galerie na przykład mieszczą się na czwartym piętrze starego budynku i nie mają w ogóle szyldu, a z kolei postrzegane są jako instytucje kultury wręcz.
Bardzo ciekawe. Jak rynek oddziałuje na chwilę obecną na sztukę?
Podobno, podobno kryzys troszeczkę sztuce pomaga, czyli inwestorzy przerazili się sytuacji na giełdzie i, i podobno z większą odwagą kupują pracę właśnie młodych twórców, licząc na to, że te prace powinny w przyszłości bardzo mocno podrożeć.
Mhm. Kupują pracę młodych twórców, bo rzeczywiście to jest sztuka licząca się, czy po prostu tej starej, dobrej szkoły malarskiej już nie ma na rynku?
Jest na rynku wbrew pozorom sporo obiektów, i to całkiem niezłych, ale tamte obiekty są drogie, dlatego że sztuka współczesna, ta powiedzmy z lat czterdziestych, pięćdziesiątych, sześćdziesiątych osiąga bardzo porównywalne ceny ze sztuką dawną.
Mhm. Mhm.
Natomiast wielką moim zdaniem przyjemnością jest to, jeśli na przykład kupimy pracę młodego twórcy powiedzmy za trzy czy cztery tysiące złotych i po roku okazuje się, że ta praca podrożała dziesięciokrotnie.
A są takie przykłady?
O, ich takich przykładów jest mnóstwo. W,
No to może parę nazwisk.
doskonałym przykładem jest na przykład jest Radek Szlaga, młody artysta z Poznania, niezwykle utalentowany, który bardzo spodobał się na rynku niemieckim.
Mhm.
Poświęcono mu wiele uwagi, wiele artykułów. Radek miał sporo wystaw. Podobna historia też artysta z...
To taki nowy polski Sasnal, tak?
No, ciągle odwołujemy się do Sasnala, który, który wyznacza, jest takim wzorcem, wzorcem, wzorcem sukcesu.
No jakoś takie, do czegoś warto się odwo- tak, odwoływać.
Myślę, że Radek Szlaga ma ogromne szanse, żeby rzeczywiście zrobić wielką karierę. Jego kolega z poznańskiej A S P, Wojtek Bąkowski, który jest artystą niezwykłym, ponieważ znaczną część swojej twórczości poświęca filmom animowanym, malowanym ręcznie na taśmie filmowej.
Ciekawe nowe rozwiązanie, tak.
Ciekawe, też prace Wojtka Bąkowskiego bardzo podobają się w świecie i też bardzo, tak, bardzo, bardzo drożeją.
Bardzo cierpliwy artysta, tak?
Zresztą przyniosłem dzisiaj tekę wydaną przez taką instytucję, która zajmuje się promocją, dyskusjami i informacją o nowej sztuce, Art Bazar Piotra Bazylki i pana Masiewicza, która wydała właśnie takę przedstawiającą pracę poznańskich artystów, w której znalazły się prace między innymi Szlagi Bąkowskiego.
Mhm. Mhm. No właśnie, ten poznański ośrodek, to jest taka siła tego poznańskiego ośrodka, czy oni mają w ogóle monopol na produkcję artystów?
Powiedziałbym, że to jest nawet już pewnego rodzaju mit Poznania, ale on się nie wziął z niczego, ponieważ w Poznaniu na A S P jest wielu wykładowców, którzy w znakomity sposób oddziałują na swoich studentów, potrafiąc z nich wydobyć rzeczywiście te jakieś wielkie pokłady talentu.
Mhm.
Profesorem chwalonym bardzo przez swoich uzdolnionych studentów, którzy dzisiaj robią duże kariery, jest Jarosław Kozłowski.
Mhm.
To jest wielki polski konceptualista, którego pracę niedawno mogliśmy oglądać w warszawskim C S W, ale nie tylko, nie tylko on.
Mhm.
Na przykład Leszek Knaflewski, bardzo odważny twórca, który choć ma lat czterdzieści kilka, jest bardzo młody duchem i wręcz jest podobny w swojej twórczości do swoich studentów.
Panie Piotrze, na zakończenie to jeszcze dwie kwestie, które wydają się ważne. Zarzuty dotyczące komercjalizacji sztuki. Czy widoczne to jest?
Moim zdaniem to jest dość skomplikowany problem, dlatego że sztuka skomercjalizowana to jest taka sztuka, która się za wszelką cenę chce podobać.
Mhm. Mhm.
Natomiast moim zdaniem właśnie wielkim sukcesem tej nowej fali w polskiej sztuce współczesnej jest to, że ci artyści nie chcą się podobać, że oni chcą pokazać własne wnętrze, chcą podobać siebie, pokazać siebie.
Mhm.
W związku z czym ich prace często wcale w takim obiegowym pojęciu wcale nie są ładne. One mogą drażnić, prowokować. Często są oczywiście z estetycznego punktu widzenia wspaniałe.
Mhm.
Natomiast nie ma w tym takiej taniości. Moim zdaniem właśnie taniość łączy się z komercją.
I druga rzecz, którą zakończymy dzisiejsze nasze spotkanie. Proszę powiedzieć, na ile promocja jest podstawą sukcesu artysty młodego, który wkracza na rynek.
Mądra promocja to jest coś, co szalenie bardzo zdolnemu artyście może pomóc. Mamy w Polsce kilka galerii, ponieważ w Polsce nie ma takiej instytucji marszanda, który nie prowadzi na przykład własnej galerii. Galerii, które, które promują artystów, wydają im książki, katalogi, pokazują ich na zagranicznych targach.
Mhm.
To uważam, że rola tych instytucji jest trudna wręcz do przecenienia.
Dziękuję bardzo za to spotkanie w Sztuce Inwestycji. Moim Państwa gościem był pan Piotr Cegłowski. Dziękuję.
Dziękuję.